Cześć, witam serdecznie w 28. odcinku mojej serii z singlami i epkami. Bogdan Gajkowski zasłynął pod pseudonimem Kapitan Nemo. Dla mnie obok Sławomira Łosowskiego, Marka Bilińskiego czy Władysława Komendarka też jest bardzo dobrym muzykiem, jeżeli chodzi o muzykę elektroniczną. Poza kilkoma singlami wydał dwie płyty. Debiutancki Kapitan Nemo z takimi przebojami jak Bar Paradise, czy w 1989 roku mniej już udaną płytę Jeszcze tylko chwila. Natomiast ja chcę Wam pokazać singiel, który ukazał się w roku 1984, czyli przed wydaniem debiutanckiego albumu, z jego największym przebojem Twoja Lorelei. Aż dziwne, że Twoja Lorelei na tym singlu znalazła się na drugiej stronie płytki. Na stronie A mamy utwór Zimne Kino. Moi drodzy, zdecydowanie do dzisiejszego dnia bardzo lubię wracać do tego utworu i uważam, że Bogdan Gajkowski oczywiście miał swoje przysłowiowe 5 minut w latach 80., a potem został niesłusznie zapomniany.